Po opisie zagramy tej gry. Ta gra jest stara, ale to ma już chyba już osiem lat. To dwa tysiące cztery, a ja ma już chyba siedem lat, to, to ja osiem lat tej gry gra. I powiem tak szczerze, pierwszy raz grałem, już teraz nie oglądałem teraz seria kiedyś, ale tak, te, no, kiedy temu, osiem lat temu oglądałem serial, to była chyba pierwsza rocznica, setna rocznica buchny pierwsza wojna światowa. I to już oglądałem i osiem lat temu to nie zapomniałem. I powróciło znowu na YouTubie, znalazłem i mówię, dobra, jeszcze raz zagram i powiem tak, ja teraz nie miałem problem z zalogowaniem się innego konta, to jest, muszę być w Steamie plus inne konto, standard. No i to tyle. Co ta gra polega, że mamy teraz te faceta, mamy, widzimy faceta, to jest Francuz. I to akcja dzieje się w pierwszej wojnie światowej. No teraz mamy politycznie dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, nie wiem dlaczego mylę się dwa tysiące jeden. Olejer. Jest tak samo tematu wygląda jak w Ukrainie, wojny Ukrainie, tak wszystkiego. No i, i mówię, W FNAFie cztery troszkę powrócę znowu, nie martwcie się, W FNAFa cztery powrócę, ale chciałem spróbować ten gry wojenny i to jest mało gigabajtów, widzę. Mało gigabajtów, ona bez problemu y, ciągnie gra moja. Nie jak O B S-a. Dobra, ja teraz nie nagram normalnie O B S-em. No i dalej gramy. Nowa gra. Yy, tak jak możecie teraz niszczyć taki fajny mikrofon, fajnie jest wszystki głos myślała. Mam nowo yy, kupione teraz słuchawki gamingowe. Chciałem nagrać F NAFa i mikrofon mam troszkę dalej, mam troszkę w gębie. Yy, gdzie jeszcze fakt... Chodzi na więcej roku, bo też.
August first, nineteen fourteen. After the assassination of Prince Franz Ferdinand of the Austro-Hungarian Empire, the German Empire declares war on Russia. Because of established alliances, France is preparing for conflict. A few hours after the announcement of the general mobilization, German civilians living in France are asked to leave the country. Karl is one of them.
Jeden rzecz się muszę poprawić, widziałem. On troszkę yy, gra troszkę później, widziałem. Mój błąd komputera. I muszę to ustawić sobie graficznie. Pierwsza września, Simon, Bor, Francja. Nie żadnego wojska. Hm.
A few days after Karl was deported, the war was hungry for more and took away Emil as well. A heavy-hearted Emil was called up to fight and left the farm for Saint Mihiel. Like so many others, he had no idea what fate had in store for him.
trzynastego sierpnia Paris Saint-Sac. Tak chuj nie ma po francusku. Ja pierdolę. Ja jeszcze jedno chcę tak opcję. Yy, pełny ekran jest. Jasność i troszkę dźwięku damy. Napisy włączone. Tryb tego. Sterowanie. Cofnij. Jedziemy ustawić coś innego. Tryb P E P E W na E. Pełny ekran. Tema jasności. Napisy. Tryb W R R A N. Tryb E W R A N. Dobra. Mm, to czołgami chodzić. Ja pierdolę. To nieźle tak się zapisze. O, fakty historyczne chyba, ja? Ja, fakty historyczne. Um. Oni zginęli w... Aha! Aha! Pierwszego sierpnia między wywołano wojnę z Rosją. trzynastego sierpnia wywołał Francją. A czwartego tego wojnę. Aha. Ja sobie też czytam stronę, ale... Jak ktoś chce poczytać stronę, to mogę stopnić filmik i sobie poczytać sobie. Ale ja też poczytam sobie też po solo.
I znajdźki tu są. O kurwa. To nie wiedziałem. E, idzie szybko biegać? Jest opcja kurwa szybko biegania? Czekajcie. Yy, klawiszy. Yy, ciałka, góra, dół. Inventory, Fox. Yy, Coffee League. Mhm. Rusza. Ruszasz. Shift. Lewy shift. Hmm. Lewy shift. Biegaj szybciej. Hmm. O, teraz biegamy szybciej. Hmm. Spacja. Lewy shift. A, to lewy shift. Okej. A, tak działa. A, to trzymać jeszcze, o kurwa. Okej. Gra ciekawa. A?
Bravo, madame.
Aha, tak działa, dobra. Mm, tak to wyglądało.
My dear Marie, we are on our way to Paris. The atmosphere here is strangely cheerful. I hope that the harvest goes well. Rely on our neighbors for help. They've always been gracious and charitable people.
Okej. Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
I'll write again as soon as I get my assignment. Please kiss my little grandson for me.
Do Paryża idziemy.
At the train depot in Paris, trying to reach his regiment at platform twenty-one, Emil would meet the man he would soon fight alongside, the man who would come to be his truest friend.
O, mogę szybko biegać. Dobra, to jest proste. Czekaj, te rury idą kaj. Tam.
No to trzeba spróbować. Fistek. Zajebałem tego fina. A ty J i teraz problemu. <laughs> Mogę?
A U.
Chodź.
Mm.
Okej, dobra. To jest proste, ale... O, ciennik... A to już czytałem. Nic nowego. Aha, te właśnie puści. Hmm. Nie. Chyba ten. Ten. A, tam nie ma nic, dobra. Dobra, ja to... A, pograłem muzykę i on może. Bad sense. Trochę dół.
Thank you very much. I'm Freddie. Where are you from? From the U S A. Oh. Bye.
Dobra.
Good luck, my friend.
Aha. Czego, czego to film? To ja stronie.
August twenty-first, nineteen fourteen, Emil's regiment was sent to fight against the seventy-first German Division led by Baron von Dorf. The general cheer of the first hours dissipated into the fear of first combat.
Powiem tak szczerze, gra to jest myślenia. Tak to, to ktoś pyta się, ta gra jest na myślenia. I teraz gramy na froncie niemieckim. Ja se daję skinem. Ja to powiem was normalnie, że to jest skinem teraz. Nie żyje Francja. Wow. Aha, to jest tak, dobra. O nie ma, nie ma.
Za tydzień ci izby nie sprzątam, więc.
O, wiem, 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 wiem. Dobra, pięknie, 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 pięknie. Dobra, pięknie, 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 pięknie. Jak to kurwa? Gdzie mała bomba? Co to ja jeszcze zginął tam. To może było biegnę tam z przodu. Dobra. Był. Teraz w środku.
A mogę ucieknąć! Dobra, jest ciulem jestem, jeszcze będę te, te górka. O kur... Lele. Dobra. O kurde! Ej, polakłem, ja nie żyję. <laughs> Ej! Dobra. Jest tu. Dobra, strzelałem. Dobra. Dobra. A mogę biegnąć. Ja, ja to, to, to się to tył, to tył, to tył. Okej. Dobra. Pierdolę. Tu. Dobra.
I to protokół, to protokół, to protokół, to protokół. A tam kali! Nie! Kurwa. Ja tak szczerze trzy razy albo cztery razy zginąłem e, pompy, a tu jeden raz e, pistoletem. What? Nie. Nie. Nie, proszę. Ej, łyżki idą mi teraz. Oła.
Is that Emil?
A to Emil. Emil, to Fred.
Miss Marie Chaillon. Private Emile Chaillon from the one hundred fiftieth Infantry Regiment was wounded by enemy fire on August twenty-first.
Ja pierdolę.
He has been captured by the enemy. Hopefully, you shall receive news from him soon.
Ale bez sens. I zostało to nie, że on wie do niewoli chyba może.
Freddie, originally from America, enlisted voluntarily in the French forces at the start of the war. Behind his bravery hid a man already devastated by the war's effects. A man with one sole obsession: punish those who had destroyed his life. It was at the Battle of the Marne that Freddie finally picked up the trail of the regiment commanded by Baron von Dorf.
Dobra, ja to skończę odcinek. Mówię pawelopi, nara.